Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dawno nie było odcinka tak zwanego garażowego. Kiedyś pewnie przypominacie sobie, zwłaszcza ci starsi widzowie, starsi stażem oczywiście, że robiłem odcinki garażowe. W każdym z tych odcinków omawiałem dziesięć pojazdów. No i było to dosyć ciekawe, ponieważ czasami troszeczkę sięgałem do przeszłości, czyli mówiłem, jak ten pojazd się sprawował w becie na przykład. Oczywiście takie zupełne kompendium zawsze macie w, w cyklu pod lupą, natomiast y, odcinek garażowy to jest takie omówienie pobieżne. E, słuchajcie, było to tak dawno temu i od tego czasu mam y, tyle czołgów mi się tutaj e, przewinęło, nagromadziło. Obecnie mam e, chyba w garażu osiemdziesiąt dziewięć czołgów, tak mi się wydaje przynajmniej, więc e, słuchajcie, no nie będę robił po dziesięć pojazdów, zdecydowałem się trochę reaktywować tą serię w innej postaci, mianowicie y, będę robił to nacjami, także będą odcinki krótsze i dłuższe, no jak dojdę do niemieckich, <laughs> to pewnie bardzo długie. Dzisiaj na pierwszy ogień wziąłem tak jakby z średniej półki, czyli omówimy sobie nację brytyjską. W tych materiałach będę także mówił, jakie są moje plany odnośnie konkretnych linii i dlaczego które czołgi yy, no, zamierzam kupić być może w przyszłości, a których na pewno nie zamierzam. Okej, no to może zaczynajmy. Jak widzicie, tutaj mam, nie mam tych y, podwójnych rzędów czołgów, coś mi się tam spieprzyło w tym modzie i nic nie było widać, żadnego czołgu nie było widać. Musiałem tego moda właśnie usunąć. No ale trudno, najwyżej przewijać muszę dłużej. Pierwszym czołgiem, który tutaj widać, jest Comet. Słuchajcie, Comet, brytyjski czołg średni, nie podoba mi się strasznie, jest to czołg słaby moim zdaniem. Ma za słabe uzbrojenie, no po prostu taki jest kompletnie nijaki. Ja lubię czołgi, które mają jakąś zaletę, a ten wydaje mi się, że zalety w ogóle żadnej nie ma. No, działo jest dosyć słabe, o słabych obrażeniach, słabej penetracji. Naprawdę, gdyby nie to co później, czyli słuchajcie, gdzie tu mam Brytyjczycy? Tutaj jest Comet, później Centurion, Centurion siedem jeden i F V czterdzieści dwa zero dwa. Spokojnie, to są czołgi warte grzechu. Wszystkimi trzema tymi pojazdami gra się rewelacyjnie. Natomiast tego Cometa, no nie wiem, gdybym miał full złota, to pewnie bym wymienił wolne doświadczenie i bym od razu go przeskoczył. No ale złota nie mam, konto premium też mi się kończy i nie zamierzam na razie przedłużać. <laughs> Chcę sobie pograć troszeczkę bez premium.
Także będę się tym kometem męczył, a Centurion jedyneczka to już będzie czysta przyjemność z gry. E, jeszcze taka jedna rzecz, podobno jakieś tam plotki do Was dotarły, ja też widziałem, że niby czołg F V czterdzieści dwa zero dwa ma być czołgiem premium ósmego poziomu. Słuchajcie, nie wierzcie we wszystko, <laughs> co Wam YouTube podaje. E, weźcie to na logikę, no ten czołg byłby wtedy najlepszym czołgiem ósmego poziomu i tu nie chodzi o to, że miałby to działo, bo by go nie miał. No ale jeżeli weźmiecie dane tego pojazdu, to prawdopodobnie miałby on, gdyby miał się stać czołgiem, e, ósmego poziomu, miałby on działo z Black Prince'a. Tak jest. To by było to działo, czyli w zupełności jak dla Meda wystarczające, sto siedemdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt, zwłaszcza że to działo jest bardzo celne. Ale dlaczego nie może być? Otóż bardzo prosty jest powód. Zwróćcie uwagę, jaki pancerz ma ten czołg. A Wargaming co prawda mocno tam szufluje różnymi rzeczami, no ale nie zrobią w czołgu, który ma normalnie sto dwadzieścia jeden pancerza, y, osiemdziesiąt, prawda? A nawet osiemdziesiąt, gdyby mu z przodu zrobili, to ta jego przednia płyta jest pod takim kątem, że to by było praktycznie nieprzebijalne dla wszystkich medów, y, ósmego poziomu. A jeżeli pancerz by taki zostawili, to byłby to z pewnością ciężki orzech do zgryzienia również dla wszystkich czołgów, y, ciężkich ósmego poziomu. A ze względu na tą armatę, bo nie wierzę, żeby mu dali armatę tą drugą, y, dziewięćdziesiątkę, to jest praktycznie niemożliwe, tam jest potężna penetracja. Ze względu na tą armatę pewnie ten czołg miałby obniżone losowanie, więc naprawdę nie tędy droga, nie tędy droga, moi drodzy. Jedziemy dalej. E, słuchajcie, następna rzecz. Kurczę, gdzie ja mam ten garaż? Jest. Następna rzecz to jest Excelsior. E, także Excelsior, bardzo fajny czołg. Podstawowa wada to jest armata, słaba penetracja właśnie na tej armacie. Gdyby miał większą penetrację, to czołg jest niesamowity, jest szybki, ma bardzo fajny pancerz z boku, e, skontowany odpowiednio, no jest naprawdę niezły, a na wieży ma, słuchajcie, około sto czternaście właśnie, sto czternaście milimetrów. Można to delikatnie skontować. Naprawdę fajny, fajny czołg, do tego jest szybki, ma dużo życia. No gdyby właśnie nie ta penetracja, ale czasami nim tam sobie lubię wyjechać albo na załodze zrobić jakieś doświadczenie. Następny pojazd to w moim garażu to jest, y, Conqueror. Jest to najpiękniejszy czołg dla mnie <laughs> w tej grze jak na razie. Naprawdę niesamowity. Super działo i to ja lubię mieć bardzo dobre działo. Słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt dziewięć czterysta to są takie ok, powiedzmy, wartości, ale jak połączycie to z celnością zero trzydzieści trzy i czasem celowania jeden dziewięć, robi się naprawdę niezła maszynka. Do tego mamy tutaj płytę sto trzydzieści milimetrów, która bardzo, bardzo lubi dingać. Oczywiście brzuszek jest bardzo miękki.
Dalej następny czołg to jest A T piętnaście. E, troszeczkę odpuściłem tą linię, A T piętnaście prowadzi do Tortoise'a oczywiście. A tutaj powiedziałem, e, za tym jest ten czołg, e, jakże on się nazywa, F V dwieście piętnaście B. Nawet nie chcę go odkrywać, bo chciałem dojść po prostu tutaj tylko do tego Conquerora. Jeżeli chodzi o A T piętnaście, to jest to bardzo ciekawy tedek, zważywszy na to, że ma rewelacyjną armatę, ale niestety weak spot, który znajduje się tutaj z przodu, no powoduje, że jeżeli ktoś zna dobrze słabe punkty tego czołgu, to on jest rozstrzeliwany po prostu. Także Tortoise to, a, a ten y, baboczek, no to jest niebo a ziemia, naprawdę. Ale w końcu tam kiedyś tego Tortoise'a sobie zrobię, absolutnie mi się nie spieszy. Crusader, zostawiłem sobie ten czołg, bo ma takie fajne pustynne malowanie. Czołg też dosyć przyjemny w grze, aczkolwiek ci Brytyjczycy mają takie e, kanciaste te czołgi, niezbyt mi się e, podobają. Następnie Cromwell. Cromwella zostawiłem sobie tylko i wyłącznie na klanówki, jeżeli tam kiedyś będzie jakiś niedobór kadrowy czy coś i zagram w klanówce, no to Cromwella mam gotowego. W każdym razie bardzo podoba mi się też ten model czołgu. No wygląda to dosyć ciekawie. Nie przepadam również za tym czołgiem, aczkolwiek wiem, że jest wielu fanów tego pojazdu. Ma świetne działo, notabene chyba to samo, które ma następny, czyli Comet. Do tego jest szybki, jest naprawdę szybki, może tą lufkę opuścić trochę. Także no fajny pojazd, aczkolwiek ja nie lubię takich dużych, kanciastych czołgów. Chociaż może powinienem też nie lubić Niemców dzięki temu, ale jakoś Niemców lubię. No nie wiem, nie mam przekonania do tego czołgu, chociaż jest naprawdę fajny. Dalej, Churchill. Słuchajcie, Churchill, jedyneczka. To jest dla mnie czołg typu przejdź i zapomnij. Siedzi u mnie w garażu tylko dlatego, że po prostu czekam, aż będzie pod lupą. Zrobię go pod lupą, od razu sprzedaję i kupię sobie jakiś inny, ciekawszy czołg w to miejsce. Oczywiście nie, może nie do grania, ale po to, żeby był w garażu. Następnie jest Black Prince. Black Prince to jest czołg, do którego bardzo długo nie mogłem się przekonać, ale w końcu po wymaksowaniu naprawdę stwierdzam, że jest to niesamowicie twardy orzech do zgryzienia dla każdego czołgu siódmego poziomu, z którym on się spotyka. Naprawdę gra nim jest, gdyby nie był taki wolny, no ale gdyby nie był wolny, to byłby O P wtedy. A tak jest to po prostu bardzo, bardzo twardy czołg z niesamowitą wieżą wprost i chyba pokażę wam kilka bitew tym czołgiem, bo wrócę sobie do niego i troszeczkę tam nim pogram. Dalej jest karnawał.
<laughs> Czy też karawan, jak ja go nazywam. Słuchajcie, mój czołg ulubiony, rewelacyjny, górna płyta jest praktycznie nie do przebicia na tym poziomie. Dziobek bardzo, bardzo mięciutki, ale wieża również jest praktycznie nie do przebicia. Zdarzają się penetracje, ale dingów jest bez liku. Niesamowite działo, słuchajcie. Działo to topowe siedem sześćdziesiąt dziewięć, zero trzydzieści dwa celność i jeden dziewięć czas skupienia. Super, super sprawa. Oczywiście obrażenia najmniejsze zadaje z ciężkich czołgów na ósmym poziomie, ale za to celność jest niesamowita. No jest dosyć taki ociężały, ale to też można do tego się przyzwyczaić. Do tego jest bardzo ładny, <laughs> przynajmniej mi się podoba. Naprawdę super sprawa, polecam Wam ten czołg, oczywiście wymaksowany. Dalej mamy A T osiem. A T osiem jest to czołg, yy, Tedek brytyjski, który po prostu trzymam tylko i wyłącznie na polowanie. Jak jest polowanie na żółwia, to zazwyczaj jadę tą A T osiem i wy próbujecie mnie rozwalić. E, Tedek dosyć przyjemny dopóty, dopóki przeciwnik nie zna naszych weak spotów. Macie go pod lupą opisanego, ma potężne weak spoty. E, no, tragedia. Jeżeli ktoś zna, to po prostu zero. Przeciwnik jest to do pokonania momentalnie. Ostatni pojazd w drzewku brytyjskim to jest, słuchajcie, ten oto A T siedem. O wiele twardszy już jest od tamtego, nie ma takich weak spotów z boku. Oczywiście <coughs> ta wieżyczka obserwacyjna jest bardzo, bardzo dużym weak spotem, ale ten ma już naprawdę niezłe działo. Mianowicie, zwróćcie uwagę, jest to Tedek siódmego poziomu, a ma działo z ósmego poziomu, to samo co w karnawale, zero trzydzieści jeden celność, dwa jeden czas celowania, ponad dziesięć strzałów, jak złapie kogoś na gąskę, na gąsce, to już nie puści. Yy, bardzo, bardzo ciekawy pojazd, zakładając, że ktoś lubi grać takimi ociężałymi. Yy, ja ostatnio w ogóle przestałem nimi grać, ponieważ artylerii zaczyna się pojawiać coraz więcej, a ja nie przepadam za tym, żeby się kryć za głazem albo za domem i stać tam przez pół bitwy, tylko po prostu chcę sobie wypracować taką pozycję, która będzie najlepsza do strzału przeciwnika, a nie taką, y, która uniemożliwi strzał z satelity. To chyba wszystko. Przedstawiłem Wam mój kanał, przedstawiłem Wam mój garaż, y, brytyjski. Jest tutaj dosyć ubogo, a w badaniach, ponieważ tutaj jeszcze nie powiedziałem, artyleria w ogóle mnie nie interesuje. Tutaj ta linia także. Ciężki czołg również mnie nie interesuje. Natomiast jeżeli chodzi o medy, to medy w końcu kiedyś zrobię sobie całą linię, aż do tego ostatniego. Dziesiątka tutaj jest bardzo fajna.
A do tego po Tortoisie jest tutaj bardzo, bardzo ciekawy, znany Wam przecież Tedek brytyjski, który one-shotuje bardzo, <laughs> bardzo dużo czołgów. No i kiedyś też również zamierzam dojść do niego. Natomiast tą linię czołgów ciężkich kończę na Conquerorze. Chyba że kiedykolwiek pojawi się jakaś informacja, że po prostu panowie zamienią tego oto dziwoląga na jakiś inny czołg i coś by tam było za darmo, no to wtedy może bym coś zrobił. No i cóż, to wszystko. W następnym odcinku będzie jakaś inna nacja, albo tych czołgów będę miał mniej, tak jak w przypadku, nie wiem, czego ja tam mam najmniej, Chińczyków, albo więcej, czyli na przykład Niemców. Niemców mam pewnie ze trzydzieści czołgów, także odcinek by był bardzo długi. Dobra, dzięki za uwagę, moi drodzy, trzymajcie się i do usłyszenia.